Pozdrawiam, pozdrawiam z zamku w Brodach. Dokładnie to, co z niego zostało, niestety już tylko. Podobne do fortów w Srebrnej Górze. Dobry dzień.
Dobry dzień.
Jakiś dziadek wlazł tam się odlać. Już będziemy tu nagrywać. Forty. Gdyby ktoś był w Brodach, to sobota, proponuję. Dzisiaj mamy sobotę. 19 lipiec? Chyba tak. Proponuję na targowisko wjechać mydło i powidło, ale to ma to też swój folklor. Takie coś. Powiem wam, że to też się wszystko wali. Aha, i tak jak zawsze powtarzam, tych cegieł tutaj nikt nie przyniósł. To się wszystko obsypało. To się po prostu sypie. O, ktoś kakę zrobił, bo muchy latają. No, to trzeba uważać. A tu już jest jakaś dobudówka świeża albo przeróbka. Tam kotłownia. To jest stare na pewno. Gdzieś mi żona uciekła. Ale się znajdzie. Albo i nie. Gdzieś tu siedzi w cieniu. To jest upał niemiłosierny. 32 stopnie, 3 w aucie pokazywało.
I tyle zostało po zamku, pałacu Potockich i po twierdzy. To jest pałac. Tu kotłownia. Widać, że kotłownia, bo jest komin. Wejdziemy do środka. Tutaj widzę, że miejsce spotkań miejscowej elity. Jakaś ławeczka. Piją pewnie kwas. Kwas chlebowy. Znowu pełno much. Słyszycie? Gniazdo gdzieś os tu jest. Bo nic nie lata, słychać. Czyli gniazdo gdzieś musi być w tej rurze w środku. Pełno szkieł. Stan, bym powiedział, głęboko kiepski. Ale słychać te pszczoły, osy. Chodzimy do kotłowni. Oczywiście to jest z czasów już powojennych. Kotłownia dobudowana. I starczy.